Witam wszystkich. Jak się okazało, niestety wylosowanie dwóch zwycięzców to było za mało, ponieważ żaden z nich nie zgłosił się w odpowiednim terminie. Z tym, że Bartosz Dębski zgłosił się już po terminie, dlatego będzie miał szansę po raz drugi zostać zwycięzcą konkursu o grę Tom Clancy. No i tak, poprzednio wylosuję wygrane liczby, z tym, że postanowiłem, że wylosuję sobie od razu zwycięzców z tutaj dla, tylko dla przykładu to losowanie. Po kolei to będą zwycięzcy od pierwszego w kolejności, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, tak żeby już nie trzeba było przeprowadzać trzeciego losowania. No i będzie to od jeden do sześć, sześć unikalnych liczb. I pierwszym zwycięzcą jest Błażej Przystupa. Ewentualnie jeśli się zgłosi, będzie to Jakub Partyka, Filip Toczyński, Patryk Ciepłucha, Jan Jakubowski i Bartosz Dębski. Mam nadzieję, że już trzeciego losowania nie trzeba będzie przeprowadzać, no bo już wszyscy, wszyscy możliwi zostali wylosowani. No i czekam na Błażeja Przystupę tydzień. No i tak, wiecie, ewentualnie jeśli się nie zgłosi, to później tydzień ma Jakub Partyka, później Filip tydzień i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję jednak, że tym razem już pierwszy zwycięzca się zgłosi. Żegnam i zapraszam do oglądania mojego kanału na YouTubie.